Dzień Dziecka pełen atrakcji zaserwowano najmłodszym w Wąbrzeźnie. Właściwie było to kilka dni pełne zabawy, wydarzeń sportowych i doznań kulturalnych. A jedną z najważniejszych atrakcji było spotkanie z Otylią Jędrzejczak. I między innymi o tym powiemy w najnowszym wydaniu programu lokalnego. Anna Wiecka, dzień dobry Państwu. Zobaczmy na początek, jakie wydarzenia przygotowaliśmy dziś w wiadomościach.
Przez te dwadzieścia pięć lat udało nam się bardzo dużo rzeczy dokonać.
Jedzie się dobrze, jeździ się bezpiecznie.
Sport uczy wygrywać i przegrywać, bez względu na to, czy się zostanie mistrzem olimpijskim.
To, co tu zobaczyłem, zaskoczyło mnie pozytywnie.
I stwierdziłam, że jednak na Dzień Dziecka warto tutaj się zaangażować.
Naprawdę świetna zabawa.
Od tych tematów już za chwilę rozpoczniemy. Jeszcze tylko zachęta do pozostania z nami we wszystkich blokach dzisiejszego programu. W propozycjach programowych skupimy się dziś bowiem na dwudziestej piątej rocznicy pierwszych wyborów do samorządu terytorialnego. Pokażemy uroczystą sesję, jaka odbyła się w Wąbrzeźnie z tej okazji oraz rozmowy z uczestnikami tego wydarzenia. A już teraz rozpoczynamy od wiadomości i informacji z ratusza. Na początek tutaj zaproszenie na Dni Wąbrzeźna.